Spotkania z folklorem, bliżej natury, cudawianki oraz energia jest w nas. Każdy tydzień inny temat. Pełna atrakcji wakacje z kulturą w gminie Żyraków. Nasza ekipa przyłapała dzieci i młodzież podczas zajęć artystycznych, których efektem były piękne organizery na biurko.
Najfajniejsza jest to plastyka. Różne zabawy takie. Robimy dzisiaj tylko kurację.
Przyklejamy na talerze różne rzeczy i z tego coś ma wyjść.
A razem fajnie.
Zazwyczaj mam najpierw plastykę, coś tam, a potem się bawimy, w piłkę gramy. Przychodzę często, a zazwyczaj chodzę z kolegami na stadion lub na Orlik.
Na świetlicy, na wakacjach bawimy się, gramy w piłkę i tam i spędzamy pełny czas.
Spędzamy czas z naszą panią, która bardzo umila nam czas na tej świetlicy. I ogólnie strasznie chłopaki uwielbiają grać tutaj w piłkę i strasznie dużo robimy plastycznych malowideł.
Wakacje z kulturą to inicjatywa Centrum Kultury i Promocji w Żyrakowie. W zajęciach bierze udział ponad setka dzieci.
Zajęcia wakacyjne w świetlicach wiejskich mają różnoraki przebieg. Mieliśmy cudawianki, mieliśmy warsztaty rękodzielnicze, mamy wyjazdy do kina, mieliśmy wyjazdy do Stobiernej, także mnóstwo zajęć, mnóstwo ciekawych zajęć, mnóstwo różnorakich zajęć. Każdy znajdzie coś dla siebie i zapraszamy wszystkich chętnych od września na zajęcia świetlicowe, równie fajne i bogate.
Ja jestem babcią, super sprawa, odciążają troszeczkę rodziców, babcie i w ogóle, a przede wszystkim integracja, spotykają się ze sobą, to jest najważniejsze, bo to są dzieci wiadome z różnych troszeczkę miejscowości, bo to nie tylko z Woli Żyrakowskiej, ale my na przykład z Żyrakowa jesteśmy. I super sprawa, po prostu niech się poznają, niech się uczą, fachowa opieka, wszystko bardzo fajne.
Centrum Kultury i Promocji w Żyrakowie zaprasza dzieci, młodzież oraz dorosłych na ciekawe spotkania w ramach sezonu artystycznego 2023-2024. W planach zajęcia taneczne, wokalne, tkackie, plastyczne, rękodzielnicze, warsztaty medialne, szachy, lekcje gry na instrumentach i wiele więcej.